Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kampanii Wenecją. Się tutaj poginęli jacyś, muszę się uspokoić z Anglikami, ok. Najpierw zmienita frakcja, dziękuję, wieści rodowe, ok, coś poumierali. Raporty budowy, dobrze, no to co? Tu nic nie mogę więcej budować w Reims, a w Burgos coś mogę to sobie brać, na granicy to mi się tu przyda. Toledo mi się naprawiło, super, no to budujemy kopalnie, porządne. O, jeszcze coś mi tutaj na Discordzie muszą pisać w tle. No dobra, Bruges możemy się dalej naprawiać. I przeszkalam dalej wojska, bo to zdobyłem pomiędzy odcinkami jedną rzecz, jaką zrobiłem. No i dobra, widzę, że Anglicy
Yes, Lord.
Yes, my
Yes, Lord. Heading ashore.
blokują nam nasze wojska, czyli naszych
Yes, my lord. Full.
The problem.
ludzi
What is the name?
w postaci szpiegów i zabójców, ale nic im to nie da w tym momencie.
I'll travel abroad then, Lord.
Kolejny zabójca, idź tutaj.
Who has displeased you?
Idziemy po prostu na nich z całą grupą naszych ludzi, żeby nie myśleli, że pójdzie im tak łatwo.
Your orders? Yes.
No dobra, ty stań pod Londynem.
Without a trace.
Mamy jednego gościa.
The problem. What is the...
Londyn jest pusty.
Who is to disappear today? Name the target, and it shall be removed.
Super. Relacje polepszone. Raport kardynalski, raport rekrutacji.
He won't see it coming.
Dobra. Ty kolego, pokaż mi, co tutaj się dzieje.
Yes, Lord.
Tutaj się Clermont, nic się takiego nie dzieje ciekawego, bo to są nasi sojusznicy.
Investigate. Without a trace.
I tak, dyplomacja. A my tylko z nimi wojnę. Aragonia. Aragonia ma sojusz, kurna, z wieloma frakcjami. No mi się to nie podoba. No Anglicy nie mają z nikim, a Duńczycy mają Anglików i Polaków na sojuszników. No ale dobra. Chyba musimy po prostu zakończyć tą turę, bo nic tutaj więcej nie zrobimy. Chyba że jeszcze Bruges mogę, no nie, Bruges wcale przeszkalam wojska, więc to nie ma sensu. Ale mogę stanąć tutaj i zablokować Burgos, bezpieczyć sobie.
An honor to serve. Yes.
I w Toledo, no nic jak na razie nie rekrutujemy. W Granadzie wojska nam się ogarniają lepsze. Dobra, coś tu mamy, nie mamy nigdzie możliwości lepszej rekrutacji, ale też nic nie mamy. No ale dobra, tu możemy za to zwerbować i feudalsów. Okej, dobra, kończymy turę. No najchętniej to bym
Splitting our forces!
jednak ruszył na tych Anglików, tylko no papież mówi: ej panie, panie, nie atakuj tych biednych ludzi. A ja takie, panie papież, ale to oni mnie Nie, no ja ich zaatakowałem akurat, dobra. To tutaj ja zaatakowałem pierwszy. No ale kurde, no.
Stopping here. Leaving the army, my lord.
Co się stało? Został zabity.
Będzie died in mysterious circumstances. Umarł w nieokreślonych okolicznościach. Okej. Aha, jeszcze tutaj wieści rodowe, okej, no.
Orders.
Come and get me, you coward.
Wow! Desant Anglików! I to mocny!
Move out!
To jest ten Anglik.
Who has displeased you?
Tak się nie robi, panie Anglik.
The problem. What is the name?
Sire.
Dobra, no to co? Czy mogę tu coś zwerbować? Więcej nie pozabijali całe szczęście. Cagliari, dobra, to... W Wiedniu... O, mogę wojska przeszkolić. Dobra, to przeszkalamy. W Wilnie nic nie możemy. I tutaj w Bruges nam się to naprawiło. Okej.
Who is to disappear today?
Dobra, pozbywamy się ich. O, Tudor.
The problem. What?
Jakiś. Tu był najchętniej, to bym jednak
Be gone. You are not my liege.
to zajął, nie? Ale dobra, w sumie
Command.
Command me! Yes!
może nam się to uda.
Orders. Orders.
Onto the boats at once.
Yes.
Off the boat at once. Who do I face?
Wali mnie to.
We shall send them to hell or worse. March!
Teraz mogę się uspokoić.
We tore them apart, my lord.
Mamy Londyn.
Victory! We march through your enemy's streets.
Hehe.
Victory!
Mamy Londyn tak zdobyty.
Command me.
Mamy najemników? Oczywiście, że mamy.
Yes, marching.
To dzięki temu mamy tutaj cały garnizon. Super. Dobra, na razie nic nie możemy robić. Możemy... Okej, nasza konnica
Command me! March!
idzie tutaj.
We march no further today, Lord.
Tutaj zrobimy jeszcze takie buty. W sumie może by tutaj też zabójców wreszcie powerbować, by móc potem ich jakoś osłabić. No ale dobra, na razie no Genua tutaj widzę też fortuje się na granicy.
Where to, sire? Without a trace.
Dino Rossi i Marco Balan. A jakieś nie są to jakieś mocne oddziały, no ale dobra.
Your Majesty?
Księżniczkę przenieśmy jednak, dla bezpieczeństwa jej. Dobra, Paryż.
Let me strike, my lord.
Mogę wyprowadzić część wojsk stąd.
Orders. Orders. Your Majesty. Orders. Command me.
Yes.
I stanąć tutaj. Tutaj dowerbować jeszcze takie 4 oddziały, ok. W Reims też już coś dowerbujmy. I tak, weźmy
Name thy enemy, lord.
Command me. Yes.
co możemy.
Your Majesty. Command me.
Camping here, my lord.
Też idźmy już tutaj. Tu zostawimy coś jednak. Dobra, będzie...
Hello, Your Highness. I shall.
We shall listen to your proposal, but do not.
Albo to... Nie, nie chcą.
Good day to you.
Dobra. To kończymy turę. Mamy Londyn. To jest najważniejszy przyczółek na Wyspach Brytyjskich. W postaci Londynu. Będzie problem z tą armią angielską jedną. Co tutaj zawitała pod KN. Tyle. Zobaczymy, co się dzieje. O Jezu, to coś tam pod Londynem dzieje. Jakieś armie angielskie. Czy ci się wycofali na flotę? Okej. Deadly New Weapon, okej.
A new...
I musimy zwerbować kapłana w Marrakeszu. Możemy to zrobić. Robimy sobie od razu to. Wieści rodowe, okej.
Come and get me, you coward.
To jest ta armia i tutaj jakiś...
I will... Yes, Lord. Invest.
I have nothing to say to you.
Jezu, ile oni tego tu mają?
Who has displeased you?
To jest Filip.
Was that your best shot?
Kolejny jakiś ziomek.
The problem. What?
No dobra. Gdzie jest ta armia?
That's right, fool! It's an enemy! Can you not tell friend from... I'd never take orders from you.
O kurde, ona tu jest!
Sire, without a trace.
Your Majesty.
Who do I face? Men, we march! None will stop this force.
My lord.
Yes, loading up the men. Let me strike, my lord.
Dobra, idziemy tutaj z tą armią szybciutko.
Approaching, my lord.
Kolejne dwa statki zwerbujemy. W Reims też trzeba umocnić w tym wypadku, bo to mi się nie podoba. No ale dobra. Raporty budowy Granada, ok. Sevilla, super. I René. To. Budujemy.
No tu jest ta armia naprawdę mocna.
Be gone. You are not my liege.
Mają Urban Speed Militię, nie wiem skąd. Mają 5, 6 oddziałów feudalsów. Mają 2 oddziały Feudal Foot Knightsów. Mają tych. Naprawdę to jest bardzo mocna armia. Więc szczerze, to jest naprawdę mocna armia.
Who is to disappear today?
Dobra, te oddziały
Orders? Seigneur. Command onward.
odeślijmy do Fesa.
Orders. March!
Bo się nie przydadzą już tutaj po prostu. Skoro i tak nie możemy nic nimi ich przeszkolić czy coś, no to niech idą daleko stąd. Tutaj super możemy zwerbować kolejne oddziały, no najchętniej.
Who has displeased you?
Ah! I will only address you in battle.
To też na przykład nie osłabię o jeden oddział, nie? Dobra, jak się tutaj Krzyżacy nadal się bronią, ale są w złej sytuacji.
God bless you and your people, Lord.
Skąd oni mają pawerzowców? Ja też chcę mieć. No dobra. Dobra, kończymy turę. No chyba, że ta armia pójdzie gdzie indziej. <laughs>
Lower your swords.
Okej.
A noble lady approaches. How could a lady You have another worthy proposal, then.
Podpisaliśmy sobie pokój z Anglikami. Mi to odpowiada teraz.
Excellent!
Mi to teraz w tym momencie odpowiada i to naprawdę mocno.
Sire, how could you do an honor and a pleasure. Farewell.
Mamy spokój od tej armii mocnej. Okej, no Polacy nadal oblegają Palangę. Więc Krzyżacy może nawet znikną za niedługo. No zobaczymy. Okej. Wielki mistrz krzyżacki nie żyje. Okej, musimy... Król Anglii nie żyje i dobra. Nowa misja. Lord Campanola Gorgona. Gdzie ty jesteś?
Aha. W Wenecji.
Yes? How am I to serve our people?
Dobra, miasteczko się rozbudowuje.
For our future?
Leon. Super. To mi to się podoba. Raporty budowy Ancona, no to teraz to. W Marrakeszu super, więcej gotówki. I w Pskowie będą farmy. Ale tak, idziemy jeszcze do tego Marrakeszu. Mamy tu pełno heretyków.
Yes, my lord. Who is the purveyor of heresy?
No, nie tego chciałem.
Heresy deserves no mercy.
Myślenie broni, relacje polepszone.
The problem. What is the name?
Okej. Pozbyliśmy się pana kolegi i dobra,
Orders?
Your Majesty.
bierzemy.
Yes! Yes! Yes!
Wszystko oprócz tych bym wziął nawet.
Command me!
Tych.
Yes! Your Majesty.
Move out! March! We can march no further today.
Okay, to postawimy sobie fort na granicy.
Fortifying this position as ordered.
Yes!
Wy wracacie tutaj.
Onward!
No i co? Naszych pawężowców sobie tutaj przysłał.
Orders.
Ile tam mamy?
Yes!
Trzy miejsca jeszcze.
Your Majesty. My lord.
Więc fajnie.
A good day's march ends.
Papież możemy krucjatę. Super, tylko na Fatymidów i na Kwarezmian. No, niezbyt opłacalne te kierunki ataku. Najchętniej to ja bym na Aragonię ruszył. Naprawdę. Ja bym zapisał.
Yes, Lord.
Yes, Lord.
Zobaczymy, co oni tu mają. Okej, tu jest coś.
Investigating. Where to, sire? Without a trace.
Ale to nie jest też rycerze ci dziwni.
Investigate.
Who is to disappear today?
Okej. Tutaj są ci chyba, nie? Czy tu? W Toledo? Dla tych rycerzy? Nie wiem.
Noble Lord, we will engage them honorably, my lord. Without question, we shall begin the siege.
Sojusz w Strzępach.
My lord, we await your order to strike.
Aragonia z Portugalią, okej. Raport relacyjny. Wenecja z papiestwem. Wenecja z Sycylią, okej.
Czyli straciliśmy Sycylię. O, jeszcze musi być powiadomienie dźwiękowe. Coś się wydarzyło, nie? Że sub przyszedł. Tylko nie chcę, nie żebym byście słyszeli. Musieli słyszeć. Dobra, generała tu se zwerbujemy. Dobijemy chyba Sycylię po prostu, nie?
Yes, Lord. With God's blessing and yours, we march to battle. Blessed Lord, we thank you for delivering us.
Zajmujemy.
God has delivered us this victory.
Dobra, możemy przeszkolić, możemy tych. Zrobimy, mamy Pampelunę.
Who do I face? My lord, should we spare any of them?
Dobra.
Command me. Your Majesty.
Jakbym tak zrobił.
Or yes, Lord. This is where we shall meet the enemy. Yes, my lord.
Okej, dobra, tu możemy.
Laying siege. Is it time to take the walls, my lord?
Tak, teraz tutaj. Szpieg. Oddział kuszników. Tutaj też trzeba umocnić tą granicę. Dobra, no i Ankonę. Trzeba umocnić, bo tutaj widzę jakaś armia tych jest dosyć spora.
Eh? Sorry, I must remain vigilant.
Czy ja mogę na przykład?
Your Majesty, am I after a suitor or a simple agreement?
Nie mogę.
Hello, Your Highness.
Dobra, które? I tyle, dobra. Złota Orda. Czyli Sycylia postanowiła... Nie no, kurde, to my będziemy jednak trzymali się tych, mówi Sycylia. Aragonii. Słabszego się trzymamy. Słabsi trzymają się słabszych, no to prawda jest taka, że dzięki temu ja mogę ich... No i tu mają. Fajna armię. No dobrze, to będzie w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Na razie.